Kolejna książka Mary Roach, Ale kosmos, to jest kolejny dowód na to, że Mary Roach na każdy temat potrafi napisać fantastyczną książkę popularno-naukową. Czy to będzie książka o trupach, czy to będzie książka o seksie, czy to będzie książka o kosmosie. Co ciekawe, w żadnym z tych tematów Mary Roach nie jest specjalistką, ale to właśnie jest cecha chyba idealnego dziennikarza naukowego, że potrafi wcielić się w każdą sytuację. I ta książka znowu jest tego przykładem. Mary Roach, pisząc ją, zgłosiła się nawet do programu kosmicznego, w którym chciała wziąć udział jako astronautka. I to jest dla mnie wzór pisania książek popularno-naukowych, kiedy autor wciela się jakoś w to, co potem przedstawia czytelnikowi. Dla mnie ta książka jest również fajna także dlatego, że pokazuje loty w kosmos w sposób mi najbliższy, to znaczy nie przez technologię, nie przez wielkie rakiety, nie przez inżynierów, ale przez zwykłych ludzi i pokazuje, że ci wszyscy bohaterowie, których widzimy ubranych w stroje kosmiczne na tle flag, to są zwyczajni ludzie, którzy mają zwyczajne problemy, którzy martwią się tym, że rozwiązało im się sznurowadło, jak idą przed wiwatującymi tłumami, a których czasem boli brzuch, którzy są zmęczeni, smutni, zdenerwowani. I ta perspektywa jest mi właśnie najbliższa.